Medytacja Kraina Kreacji. Wyobraź sobie, że stoisz na skraju pięknego, magicznego lasu. Jest to las pełen magicznych drzew i krzewów, magicznych ptaków i zaczarowanych zwierząt. To las pełen mocy i skrywanych tajemnic. Słyszysz szum starych drzew, liści kołyszących się na wietrze. Słyszysz śpiew magicznych ptaków, śpiewających starą pieśń. Czujesz lekki powiew ciepłego wiatru, który otula cię i daje poczucie bezpieczeństwa. Wiatr ten zaprasza cię do wnętrza lasu. Z każdym krokiem wchodzisz głębiej i głębiej, czując się coraz bardziej spokojna i zrelaksowana. Idąc magiczną ścieżką, podziwiasz piękną i bogatą roślinność o kolorach niczym z bajki. Wszystko jest takie realne i żywe. Czujesz to całą sobą, wszystkimi zmysłami, każdy zapach, dotyk, smak. Po drodze spotykasz pięknego, świetlistego ducha lasu. Jest to twój przewodnik, który uśmiecha się do ciebie i prowadzi za dłoń dalej. Przewodnik doprowadza cię do świętego miejsca w sercu lasu. To magiczna studnia, otoczona kwiatami, wyłożona świecącymi kryształami, migoczącymi w promieniach słońca. Podchodzisz do niej i spoglądasz w krystalicznie czystą, niczym niezmąconą taflę wody, w której widzisz swoje odbicie. Widzisz siebie pełną mocy, piękna i kreatywności. Jesteś nieskazitelna, silna i zdrowa, odważna, akceptująca wszystko, co cię otacza i spotyka, pełna radości i miłości, pełna spokoju.
Twój przewodnik opowiada Ci o mocy tej studni, o potężnej mocy magicznej wody, która ją wypełnia. To moc uwalniania wszelkich niepotrzebnych przekonań i uzdrawiania Twojego wnętrza. Zanurzasz więc dłonie, w których trzymasz kamień. Ten kamień symbolizuje wszystko to, co ci nie służy, co ci ciąży. To twoje zmartwienia, lęk i niepokój, twoje przekonania i ograniczenia. Ten kamień symbolizuje także twoje choroby, cierpienie, żal, zazdrość. Czujesz to wszystko w sobie. Czujesz bardzo głęboko. Wiesz, że jesteś już gotowa, aby wyzbyć się tego ze swojego życia. Dlatego wypuszczasz kamień z dłoni, patrząc, jak powoli opada coraz niżej i niżej, odchodząc w głębie wody. Czujesz, jak wszystkie te emocje uwalniają się z ciebie. Kamień opada coraz niżej i niżej, rozpadając się na części, zupełnie tak jak ty. Byłaś z nich zbudowana. Każda, nawet najmniejsza część, opadając, przekształca się w piękny kryształ, tworzący ową studnię. Każdy z kryształów ma niewyobrażalną moc, a swą potęgą napełnia każdą osobę, która jest w jego posiadaniu. Kamień znika, a z nim znika wszystko to, co opuściłaś razem z nim. Woda zaczyna emitować świetlistą energię, jasne, złociste światło, które przenika przez twoje ciało. Czujesz, jak wypełnia cię harmonia i spokój, jak każdy twój oddech napełnia cię wolnością. Słyszysz powtarzające się echa, wydobywające się z głębi lasu,
Jestem kreatorem swojego życia. Mam moc tworzenia swojej rzeczywistości.
które wzmacniają twoje poczucie sprawczości i kreatywności.
Zasługuję. Jestem gotowa.
Moje możliwości są nieograniczone.
Przewodnik chwyta Cię za dłoń i wręcza Ci kryształ, mówiąc:
Jestem ważna. Jestem potrzebna.
jesteś gotowa. Prowadzi Cię na wzgórze, z którego roztacza się widok na Twoją przyszłość. Widok ten jest pełen kolorów, śmiechów i radości, pełen miłości i spełnienia. Wyobraź sobie siebie, wolną od niepotrzebnych przekonań, osiągającą cele, realizującą marzenia. Poczuj, jak ta wizja napełnia Cię radością, pewnością siebie i spokojem. Duch lasu prowadzi Cię z powrotem przez las do miejsca, gdzie rozpoczęła się Twoja podróż. Z każdym krokiem wracasz coraz bardziej do teraźniejszości, zabierając ze sobą poczucie mocy i sprawczości. Wyobraź sobie, że ponownie wychodzisz z lasu i stajesz na jego skraju, czując się odświeżona i pełna energii. Uśmiechnij się i pomachaj do swojego przewodnika. Wiesz, że tu zaraz wrócisz. To nie pożegnanie, a początek drogi, którą teraz musisz przejść. Weź więc kilka głębokich oddechów, a kiedy będziesz gotowa, otwórz oczy i ciesz się swoją mocą i energią.